Cześć, witam Cię, Irek Wróbel z tej strony WordPress dla początkujących kropka p l. W tym wideo pokażę Ci, w jaki sposób założyć bloga. Efekty, które możesz uzyskać, są właśnie widoczne na ekranie. Blog, który posiada ładną grafikę, bardzo rozwinięte menu. Nauczysz się, w jaki sposób dołożyć, zmienić tutaj logo, w jaki sposób ustanowić tytuł, w jaki sposób dołożyć do naszego bloga obrazki. Dowiesz się, w jaki sposób podpiąć taką wtyczkę, która jest odpowiedzialna za połączenie Twojego bloga z fanpage'em na Facebooku właśnie. Nauczysz się, w jaki sposób zamontować taki skrypt odpowiedzialny za połączenie Twojego bloga z kanałem YouTube, w jaki sposób dołożyć reklamę. Oto tylko niektóre rzeczy, których nauczysz się z wideo, w jaki sposób zrobić bloga. Zobaczysz, w jaki sposób do Twojego tekstu, do Twojego artykułu dołożyć zdjęcia, w jaki sposób zamontować film na Twoim blogu, zarządzać komentarzami. Oto tylko niektóre rzeczy, których nauczysz się z tego wideo, w jaki sposób zrobić bloga. A więc zapraszam do oglądania. Dobrze, zaczynamy. Tutaj widzisz plan, według którego będziemy omawiać wszystkie poszczególne lekcje, a więc począwszy od wyboru domeny i hostingu, przez instalację skryptu, wybór a, wyglądu bloga, konfigurację, dodawanie treści i tak dalej, a skończywszy na zarabianiu. Przejdźmy zatem do punktu pierwszego, a więc w jaki sposób wybrać najlepszą domenę i hosting dla Twojego bloga. Przechodzę tutaj na, na przeglądarkę i wpisuję nazwę Netmark w wyszukiwarce. Tutaj przechodzę do strony głównej. Mój wybór padł na Netmark, dlatego że jest to prawdopodobnie jedna z najtańszych firm oferująca hosting na polskim rynku, a dlatego, żeby nie komplikować tutaj na początku sprawy wyboru domeny w innej firmie i hostingu w innej. Tutaj na tym wideo posłużę się przykładem, że wszystkie te rzeczy robimy po prostu w jednej, w jednej firmie. A więc przechodzimy tutaj do firmy Netmark, następnie klikam w domeny i otworzy nam się nowe okno. Zakładam, że masz już wybrany temat, na który chcesz pisać swojego bloga i masz już również wybraną nazwę domeny dla swojego bloga. W tym wideo ja się posłużę tylko domeną, którą, domeną, którą e, kupiłem już, natomiast ja wybiorę tutaj e, opcję przykładową. Przepiszę jeszcze ten kod i sprawdzam, czy ta domena, którą sobie wybrałem, jest dostępna. System w tej chwili sprawdza i analizuje i na samym dole możemy podejrzeć. Nazwa domeny, którą wybrałem, jest dostępna, można ją zamówić teraz. W związku z tym klikam tutaj, wybieram opcję. Ja decyduję się na jeden rok, dziesięć złotych, zamów teraz.
I zostanę przekierowany do następnego kroku. W tym momencie mam tutaj informację o tym, jakie będą nazwy serwerów. Aktualizuję koszyk po to, aby kontynuować zakupy. Następną opcją jest wybór pakietu hostingowego. I tutaj polecam na samym początku najtańszą opcję, która jest możliwa, mianowicie opcję mikro. Klikaj zamów teraz i dostaniesz, zostaniesz przeniesiony tutaj na nową stronę, gdzie a, powinieneś wybrać opcję użyję domeny, która już znajduje się w koszyku. I wybrana domena, tutaj jest akurat ta wybrana. Następny krok. W jakich odstępach czasowych będę opłacał tą swoją domenę? Decyduję się na raz rocznie, to jest trzydzieści pięć złotych. Aktualizuj koszyk. I w tym momencie jest kwota do zapłaty pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści pięć groszy. Na, w następnym roku za odnowienie tych dwóch rzeczy, czyli hostingu i domeny, zapłacę dziewięćdziesiąt dwa złote i dwadzieścia pięć groszy. I w tym momencie klikaj tutaj zamów, zostaniesz przeniesiony do strony, w której powinieneś podać swoje imię, nazwisko, wszystkie dane adresowe, jak i również wybrać formę płatności. Po opłaceniu domeny i hostingu dostaniesz maila, w którym dostaniesz, w którym będą informacje, w jaki sposób zalogować się do panelu, do cPanelu właśnie w firmie Netmark. Ja już tej operacji, ja już tą, tą operację wcześniej dokonałem, dlatego i teraz posłużę się danymi do logowania. Po zalogowaniu się Twój cPanel może wyglądać delikatnie różnie od tego, co tutaj widzisz. To nie jest jednak najistotniejsze. Ważne jest to, że masz dostęp do cPanelu. I to, co należy dalej zrobić, to przechodzisz w, e, musisz wyszukać na, w tym cPanelu opcji, która nazywa się Web, przepraszam, Application e, lub Installatron. Najprawdopodobniej będziesz ją miał u dołu tutaj swojego cPanelu i tutaj wybierasz po prostu opcję WordPress. Zostanie otwarta nowa strona ze skryptem Installatron i skrypt ten pomoże nam zainstalować właśnie WordPressa na naszym blogu. Zanim przejdziemy dalej, pokażę Ci tylko możliwości, które masz tutaj na tym cPanelu, mianowicie opcję zainstalowania zarówno stron społecznościowych, to są tak zwane aplikacje społecznościowe, które, z których możesz korzystać, czy też e, strony z tak zwanym systemem zarządzania treścią, na którym, o którym między innymi jest oparty e, skrypt WordPress. Tutaj jest wykaz wszystkich e, aplikacji. Najbardziej popularne w tej chwili to jest WordPress i Joomla. Poniżej są skomplikowane już bardziej aplikacje dla sprzedaży i biznesu, w jaki sposób możesz, w jaki sposób możesz tutaj uruchomić swoje zupełnie oddzielne od tego blogu skrypty z galeriami i wiele, wiele innych opcji. Zachęcam Cię do tego, żebyś zaznajomił się z tym, co oferuje Ci tutaj firma Netmark i jakie aplikacje możesz zainstalować. Tak naprawdę bez żadnej znajomości możesz stworzyć naprawdę fantastyczną stronę, i dzielić się tą stroną ze światem. Ja jednak wybieram opcję tutaj WordPress i klikam instaluj tą aplikację. W Twoim przypadku będziesz miał prawdopodobnie tylko jedną domenę, ponieważ ja już zarejestrowałem wcześniej się w firmie Netmark, mam tych domen już tutaj zainstalowanych dosyć sporo. W związku z tym muszę wybrać tutaj z listy, natomiast u Ciebie będzie to tylko jeden wybór. I przejdźmy do konfiguracji pierwszego, pierwszej instalacji naszego bloga. Wybór domeny tutaj dokonałem tą, którą chciałem zarejestrować. Ścieżka, usuwam ten wpis. I następnie przechodzimy w dół strony i tutaj pozostanie nam do wpisania login administratora, czyli w jaki sposób, jakiego loginu będziemy używać, logując się do naszego zaplecza naszego bloga. I tutaj drobna uwaga, ponieważ na około kilkadziesiąt milionów zainstalowanych WordPressów zdecydowana większość osób używa loginu admin. Przestrzegam przed tym, dlatego że bardzo łatwo będzie później włamać się do Twojego bloga. W związku z tym wybierz jakiś inny login. Ja tutaj dla celów szkoleniowych wybieram login Irek. Poniżej wpisz hasło. W moim przypadku również będzie to Irek. Admin pozostaje, e, e-mail administratora pozostaje taki jak podczas rejestracji i poniżej tytuł strony mojego bloga. Ja to pozostawiam na razie nietknięte i klikam tutaj opcję zainstaluj. I tak jak widzisz, sama aplikacja blogowa zostaje w tej chwili instalowana. I już po chwili instalację mamy zakończoną. I tutaj poniżej widać adres, pod którym jest dostępny nasz blog. W moim przypadku jest to zrobić w w w kropka p l i adres dostępu do zaplecza naszego bloga. Otworzę te dwie opcje tutaj w nowych zakładkach i wpisuję hasło i login, które użyliśmy podczas instalacji i zostanę przeniesiony tutaj na stronę naszego bloga. A więc tak jak widzisz, blog został już zainstalowany i tak wygląda nasza strona główna. Jak widzisz, w zaledwie kilka minut można zainstalować swój blog. Jednak w praktyce wygląda to troszeczkę inaczej, dlatego że z chwilą kupienia domeny musimy odczekać, najczęściej jest to około dwunastu do trzydziestu sześciu godzin, musimy odczekać, aby nasz, nasza domena, którą zarejestrowaliśmy, aby została zarejestrowana w serwerach, a to trwa właśnie około a, od dwunastu do trzydziestu sześciu godzin. Blog jest już zainstalowany. Tutaj zachęcam Cię do tego, abyś zaznajomił się z opcjami, które są dostępne w zapleczu. Teraz możemy przejść do kolejnego punktu, mianowicie wygląd bloga. Wygląd bloga Ja tutaj to okno już zamknę, już nie będziemy korzystać w tej chwili z cPanelu. Wygląd bloga, czyli wygląd naszej strony głównej, bardzo łatwo jest zmienić. Przechodząc do zaplecza, wybierz opcję Wygląd, a następnie Motywy. Tutaj się mieszczą szablony, czyli po angielsku tak zwane theme, po polsku po prostu nazywane szablony, którymi możemy dysponować i zmieniać wygląd właśnie naszego bloga. I zwróć uwagę, w tej chwili jest zainstalowany szablon, który nazywa się dwa tysiące dwanaście oraz kolejny, który nazywa się wcześniejsza jego wersja, który nazywa się dwa tysiące jedenaście. Z chwilą, kiedy włączę, kliknę tu na przycisk włącz dwa tysiące jedenaście, ja te podpowiedzi tutaj zamknę, a włączyłem dwa tysiące jedenaście, przechodzę na stronę główną i odświeżam. I zwróć uwagę, wygląd mojego bloga zmienił się w ułamku sekundy. Jednak na tym wideo będziemy pracować z zupełnie innym szablonem i teraz dokonamy jego instalacji. Kliknij tutaj w opcję Zainstaluj motywy, następnie pojawi Ci się tutaj wyszukiwarka i wpisz słowo Catch. Następnie klikam Szukaj, pojawiają mi się trzy opcje do wyboru i kliknij tą tutaj w opcję Simple Cache, Zainstaluj. Instalacja motywu została zakończona i następnie klikamy Włącz motyw. Motyw został włączony, zostaliśmy przekierowani automatycznie na stronę ustawienia tego motywu i przechodząc na stronę główną klikamy Odśwież stronę i zwróć uwagę, wygląd naszego blogu w ułamku sekundy uległ zmianie. W następnych lekcjach pokażę Ci, w jaki sposób odpowiednio skonfigurować bloga i zajmiemy się również dodawaniem treści.